Większość z nas zna obraz Jezusa Miłosiernego. Postawmy sobie pytanie, co zostanie na tym obrazie, gdybyśmy zabrali z niego Jezusa? Ciemne tło, które symbolicznie przedstawia naszą grzeszność. W piątą niedzielę Wielkiego Postu na BożyTrend zaprasza ksiądz Józef Fischer z Bartoszyc.
Z Ewangelii Świętego Jana. Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi. Z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź: Nadeszła godzina, aby został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy, wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec.
Dzisiaj w Ewangelii słyszymy, jak Grecy mówią, że chcą zobaczyć Jezusa. Filip mówi o tym Andrzejowi i razem idą, mówią o tym Jezusowi. Jezus pokazuje, że zostanie wywyższony na krzyżu. Porównuje siebie do ziarna. I rzeczywiście, gdy patrzymy na krzyż, to możemy zobaczyć Zbawiciela, który jak te małe ziarno obumarł i wydał obfity plon. Nie tylko Grecy, ale wszyscy ludzie mogą zobaczyć Zbawiciela, który dał się umęczyć, obumrzeć, tak jak ziarno wrzucone w ziemię. Zobaczyli Boga uniżającego się w sposób niewyobrażalny i pokazującego, przekraczającego ludzką granicę. Zobaczyli Zbawiciela, który niczego nie zostawił dla siebie, ale całkowicie oddał się każdemu człowiekowi do ostatniej kropli krwi, do ostatniego oddechu. Zobaczyli prawdziwą miłość. Teraz w kościołach od dzisiejszej niedzieli są zakryte krzyże.
Patrząc na ten zakryty krzyż, zastanówmy się, jaki obraz Jezusa mam w sobie. Jakbym miał namalować Jezusa i przedstawić Go drugiemu człowiekowi, to jak wyglądałby namalowany przeze mnie obraz?